Dzień dobry, nazywam się Adriana Miłoś. Od pięciu lat jestem zastępcą prezydenta miasta Mielca i działam na rzecz mieszkańców naszego miasta. Zdecydowałam się wziąć udział w wyborach o stanowisko prezydenta miasta Mielca, ponieważ uważam, że miarą rozwoju człowieka jest podejmowanie nowych wyzwań. A jeśli są one bliskie memu sercu, to tym bardziej warto. A Mielec jest mi bliski. Jestem mielczanką, rodowitą mielczanką. Tutaj mieszka moja najbliższa rodzina, moi przyjaciele. Zawodowo od dwudziestu pięciu lat jestem związana z naszym miastem. I nie chciałabym brać licytacji w tym, czy to jest nasz Mielec, wasz Mielec, czy teraz Mielec. To jest miasto naszych mieszkańców i ja chcę, żeby to miasto się rozwijało, żeby Mielec był przyjazny do życia. Jestem samorządowcem, nie politykiem. I z perspektywy pracy w samorządzie przez ostatnie pięć lat wiem, jakie nasze miasto ma problemy, ale znam też oczekiwania i potrzeby naszych mieszkańców. Jestem kobietą, jestem mamą, świadomą odpowiedzialności za swoje decyzje i za podejmowane działania. Moim dodatkowym atutem jest to, że mam wykształcenie ekonomiczne, finansowe, a także doświadczenie w tym zakresie. Miarą rozwoju miasta jest odpowiedzialne i dobre gospodarowanie budżetem. My, kobiety, pełnimy w ro-, w życiu wiele ról i świetnie sobie z nimi radzimy. Rozwiązujemy różne problemy, stawiamy na priorytety i balansujemy, tak aby każdy czuł się zadowolony i nikt nie był pominięty. Mielec to nasz dom. Stawiam na młodych ludzi. Chcę, aby młodzi ludzie nie wyjeżdżali z tego miasta. Ale jeśli wyjeżdżają po to, by się kształcić, to chcę, żeby do miasta wracali. Żeby wiedzieli, że tutaj mogą rozwijać swoje możliwości, że tutaj spełnią swoje cele i swoje marzenia. A do tego potrzebne są nowe tereny mieszkaniowe, mieszkania, infrastruktura drogowa. Potrzebne jest zaplecze w postaci miejsc żłobkowych, przedszkolnych. Potrzebne są miejsca do rekreacji, do sportu, bo przecież wszyscy tego potrzebujemy. Potrzebna jest także praca, także z tym związane wsparcie przedsiębiorczości. Chcę, aby wszystkie grupy społeczne i wszystkie wiekowo, e, i wszyscy wiekowo mieszkańcy, od najmłodszych dzieci aż po naszych, e, najmilszych seniorów, wiedzieli, że to jest miasto dobre do życia.
Tożsamość naszą, naszego miasta tworzy przemysł, głównie lotniczy, ale także sport i kultura. I wiem, że te obszary wymagają dużego wsparcia samorządu. Szanowni Państwo, to takie bardzo ogólne założenia do już stworzonego programu wyborczego, ale szczegółowy program wyborczy będę Państwu przedstawiać podczas całej kampanii wyborczej. Nie chcę mówić o misji, ale mam cele i chcę skutecznie zarządzać. Kobiety łączą, scalają, a jeśli dzielą, to sprawiedliwie. Poddaję się więc z dużym szacunkiem i pokorą ocenie wyborców. Szanowni Państwo, Mielec będzie miastem przyjaznym do życia. Chciałabym jeszcze na koniec wygłosić krótkie oświadczenie. Mój start w wyborach pozostaje bez związku ze startem prezydenta Jacka Wiśniewskiego. Jestem kandydatką niezależną. Nasze kampanie wyborcze są oddzielne i wynikają z innych założeń i racji. Przez pięć lat lojalnie i z zaangażowaniem wykonywałam swoją pracę jako wiceprezydent i nie zamierzam do końca kadencji zmieniać moich metod pracy i pozostaję do Państwa dyspozycji. Bardzo serdecznie wszystkich pozdrawiam. Dziękuję.